Cześć, z tej strony Patryk Szulc, a to jest program Mafia to nie tylko Pruszków. Gościem kolejnego, jedenastego już odcinka jest Dariusz Korganowski, prywatny detektyw i właściciel biura detektywistycznego Top Detektyw. Witam Cię, Darku.
Witam serdecznie.
Moje pytanie na początek, skoro teraz jesteś detektywem, to kim byłeś wcześniej, czym się zajmowałeś?
Przed podjęciem działalności gospodarczej prywatnego detektywa i otworzeniem firmy również byłem detektywem, natomiast pracowałem jako funkcjonariusz służby kryminalnej w policji.
A dlaczego, skoro byłeś policjantem, to nie poszedłeś w ślady innych byłych policjantów, rozpoczynając e, pracę w ochronie czy przy instalowaniu systemów alarmowych, tylko wybrałeś właśnie pracę detektywa?
Praca detektywa jest bardzo podobna do pracy funkcjonariusza policji w służbie kryminalnej. Różni się natomiast zakresem działań i różni się podjętymi sprawami. W policji spraw jest, jak wiemy, dużo i nie każda sprawa może być tak dogłębnie zbadana, jak e, robimy to my u mnie w, w moim biurze. Każdą sprawą zajmujemy się indywidualnie, do każdej sprawy podchodzimy indywidualnie. E, Nie prowadzimy również postępowań tak w dużej ilości jak w policji. E, Także dzieli to się na sprawy kryminalne, dzieli się to na sprawy gospodarcze, na sprawy cywilne. I tak jak mówię, jest to pokrewne z pracą w policji.
Mówisz, że jest pokrewna, ale z tego, co ja przynajmniej wiem, no to uprawnienia detektywa prywatnego, a e, funkcjonariusza policji są troszeczkę inne. Jednak są takie różnice. Co możesz ty, a co może policjant.
<laughs> Zgadza się. No.
Na czym to polega?
Patrząc przez pryzmat ustawy o usługach detektywistycznych, tak naprawdę detektyw nie może nic. Nie może nic w pełnym tego słowa znaczeniu, z racji tego, że ustawa no, bardzo nas ogranicza i mówi tylko o przetwarzaniu danych osobowych, tak? My, prywatni detektywi, cały sektor e, profesjonalnych detektywów e, należących do naszego stowarzyszenia, m, Polskiego Stowarzyszenia Licencjonowanych Detektywów, walczymy oczywiście z e, zmianą e, ustawy. E, próbujemy, próbujemy tutaj stworzyć e, większe możliwości dla nas. Natomiast e, <laughs> w obecnej chwili nie możemy porównywać absolutnie możliwości służb takich jak policja czy innych do, do pracy detektywa, bo tak naprawdę jesteśmy ograniczeni całkowicie.
Jeszcze trochę cię pociągnę za język z tymi różnicami, bo przed chwilą powiedziałeś, że macie sprawy cywilne, sprawy karne, sprawy gospodarcze. No i okej, te kryminalne, gospodarcze to w, w policji też się zdarzają, a te cywilne już raczej nie. Jakich z waszych spraw jest teraz najwięcej? Czy to są jednak sprawy cywilne? No bo ludziom detektyw kojarzy się z tym, który no, tropi zdrady i tym podobne rzeczy. Czy faktycznie tak jest?
Zgadza się. dwadzieścia, mówię tutaj oczywiście o, o swoim biurze, tak? U nas dzieli to się na taki procentowy podział. dwadzieścia pięć procent spraw, jakie prowadzimy, to są sprawy cywilne dotyczące rzeczywiście spraw rozwodowych czy rodzinnych, tak, tak bym to nazwał. Natomiast cała reszta to są sprawy gospodarcze w większości, jak również sprawy kryminalne, które też się nam zdarzają. Mówimy tu o stalkingu czy, czy różnego rodzaju szantażach, jak również sprawach związanych z kradzieżami, tak? Natomiast jeżeli chodzi o sprawy kryminalne, działając w tym sektorze prywatnym, nie ma możliwości, żebyśmy nie działali we współpracy ścisłej z organami ścigania, takimi jak policja. Jeżeli jakakolwiek sprawa kryminalna wpływa do mnie do biura, czy zajmuję się jakąkolwiek sprawą kryminalną, automatycznie informuję o tym właściwą jednostkę zamiejscową, która, która akurat jest na danym terenie, czy to jest województwo łódzkie, czy to jest inne województwo, jak również poza granicami Polski. Jeżeli gdziekolwiek nie pojawimy się, to zawsze informujemy o tym władzę, ponieważ no, jest to jakby nasz obowiązek, a jednocześnie nie mamy absolutnie żadnych możliwości działania bez współpracy z policją, która jest przy sprawach kryminalnych no, nieodzownym elementem.
No i współpracujecie z tą policją, jak ta współpraca wygląda? Czy to jest jakaś wymiana informacji, wzajemnie się wspieracie, rozwiązujecie te sprawy, czy raczej traktujecie się jako konkurencja? Mówię tu szczególnie o policji, która może jakoś tam negatywnie patrzeć na e, detektywów. Czy to jest tak, że e, sami idziecie, mówicie, tak, tak jak przed chwilą wspomniałeś, idziecie na policję, mówicie, że tu jest taka i taka sprawa, oni mówią okej, przyjmujemy i tak dalej. Czy rzeczywiście jest tak, że jak klient przychodzi, to ty mówisz, jak to w serialach, ja tej sprawy nie przyjmuję, dopóki pani nie zawiadomi policji?
Znaczy tutaj, jeżeli chodzi o entomologię działania, jeżeli jakikolwiek klient przychodzi do mnie ze sprawą, która wyczerpuje jakiekolwiek znamiona kryminalne, e, przestępcze, e, tak jak powiedziałem na wstępie, informujemy zawsze o tym policję. Natomiast jeżeli pytasz mnie o e, współpracę, ja mogę tylko wypowiedzieć się na, na swoim przykładzie, tak? Ja nie mam problemu ze współpracą z policją, nie, nie, nie powiem tutaj absolutnie żadnych negatywów, ponieważ jeżeli ja y, jako prywatne biuro zgłaszam się do jakiegokolwiek komisariatu, komendy, czy, czy jakichkolwiek tutaj y, władz policyjnych, czy to są wydziały kryminalne, czy to są y, jakieś jednostki nadzorujące na danym terenie. Nie spotykam się absolutnie z jakąkolwiek odmową, wręcz przeciwnie, zawsze informuję, w jakiej sprawie przyszedłem, czego to dotyczy. I ta współpraca jest oczywiście ograniczona, bo to nie jest, ja nie jestem już funkcjonariuszem policji, a policjanci nie zajmują się i nie lecą od razu do każdej sprawy, którą im przekażę. Natomiast w momencie, kiedy przekazuję daną sprawę, czy to jest kradzież, czy to są sprawy innego rodzaju, policjanci przyjmują ten materiał i wspólnie i w porozumieniu następuje wymiana informacji. Na podstawie tej wymiany informacji funkcjonariusze policji realizują swoje czynności, czy to są czynności sprawdzające, czy to są czynności operacyjne, czy to są czynności stricte już zatrzymań, tak? Ale oni to wykonują jakby, ponieważ to jest ich rola i taki, ta, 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 takie czynności oni mogą podejmować. Ja nie mogę takich czynności podejmować, dlatego między nami jest zawsze wymiana, wymiana e, informacji. Natomiast no, jeżeli chodzi o nasze biuro, oczywiście ujmujemy e, zarówno przestępców kryminalnych, jak również e, in, inne, inne osoby do danego przestępstwa. Natomiast, tak jak powiedziałem, tylko i wyłącznie w porozumieniu z policją. Zawsze jest o tym poinformowana, że na danym terenie e, są prowadzone jakieś czynności przez moje biuro. I oczywiście są też poinformowani o tym, czego one dotyczą.
No a ci policjanci, których znasz ze swojej dawnej pracy w policji, nie patrzą na ciebie trochę krzywo, że się powiedzmy sprzedałeś, poszedłeś pracować na, na mm, prywatne, żeby więcej zarobić?
Znaczy nie można tego powiedzieć, że ja się sprzedałem, ja po prostu robię swoje, tak? Wykonuję to, na czym się znam.
Ale dlaczego? Dlaczego nie w policji, tylko dlaczego zostałeś detektywem?
Zawsze mnie interesował sektor prywatny. Poszedłem do policji, bo to była moja jakby taka życiowa, życiowa pasja, żeby robić w, w tym kierunku, jakby spełniać się zawodowo. Natomiast w pewnym momencie powiedziałem sobie, że no należy w tej chwili przejść już do sektora prywatnego, wystarczy, doświadczenie, które zdobyłem, przydaje mi się teraz w pracy i myślę, że tylko i wyłącznie mogę podziękować policji, że dała mi pewnego rodzaju doświadczenia, pewnego rodzaju nauczyła mnie postępowań i zachowań w sprawach, więc to doświadczenie jakby wykorzystuję we własnej firmie.
Finansowo też wypadasz na tym lepiej niż na pensji policyjnej?
Trudno mi tutaj mówić o cyfrach, tak? Natomiast jeżeli chodzi o zarobki w sektorze budżetowym czy resortowym, no jest to znaczna różnica, jeżeli mówimy o sektorze prywatnym i mówimy oczywiście o firmach, które całkiem sobie nieźle radzą, tak? Ja nie chcę tu mówić o cyfrach, czy to, czy to jest duża przepaść, czy, czy nie, natomiast Musimy umówić się, że ja nie wykonuję swojego zawodu stricte dla pieniędzy. Pomysł otworzenia biura rodził się wiele lat i to nie był, to nie był jakby pomysł na to, żeby zarabiać Bóg wie jakie pieniądze, ale żeby raczej spełniać się tutaj w, w tym, co człowiek umie najlepiej, tak? Czyli w tym, że najlepszym elementem dla mnie w mojej firmie jest zadowolony klient.
Ten pomysł biura detektywistycznego kiełko-, kiełkował u Ciebie wiele lat, jak powiedziałeś, kiedy cały czas byłeś czynnym funkcjonariuszem, rozumiem.
Zgadza się.
No i jak te doświadczenia, bo po-, powiedziałeś, że one Ci pomagają w pracy, te doświadczenia z policji, jak się przekładają na pracę detektywa? Jak, co wykorzystujesz może tak z tej pracy?
Przede wszystkim to jest pewnego rodzaju tok rozumowania i tok myślenia nabyty w wydziałach zarówno dochodzeniowych, jak i operacyjnych. Cywil, który nie przeszedł żadnego szkolenia, czy, czy nie, nie pracował w żadnych służbach, nie mówię, że będzie złym detektywem, ale sposób myślenia i charakter pracy w, pewne, w pewnym rodzaju wyrabia charakter i podejście do tej pracy. Jeżeli ktoś myśli, że będzie prywatnym detektywem od ósmej do piętnastej, to powinien poprzestać na pomyśle, nie, nie powinien realizować go, dlatego że nasza praca to jest dwadzieścia cztery godziny na dobę, a czasami doba jest za krótka. Takie rzeczy jak praca w policji przyniosły pewnego rodzaju hart i jakby zaangażowanie teraz w tą pracę, ponieważ jak wiemy, policjanci pracują ciężko i, i w nocy, i w dzień, i, i praca przez x lat wyrabia pewnego rodzaju nawyki, zachowania. A dwa, doświadczenie w dokumentacji, doświadczenie w czyn, czyn, czynnościach obserwacyjnych, wszelkiego rodzaju szkolenia odbyte w służbie w policji przynoszą tylko i wyłącznie efekty.
Te nawyki i zachowania nie mają swojej negatywnej strony? Nie jest tak, że czasem wydaje Ci się, że możesz za dużo, bo czujesz się jak cały czas policjant, a nie detektyw?
Nie, to jest tutaj, tutaj absolutnie trzeba się przestawić na zupełnie inny tor. Nie jest się już policjantem, natomiast tak naprawdę uważam, że ktoś, kto poszedł do policji, policjantem będzie przez całe życie. Natomiast jeżeli chodzi o sektor prywatny, jest zupełnie inne podejście, to jest zupełnie inna, inne środki, to jest zupełnie inna, inne możliwości. Policjant ma szereg możliwości do wykorzystania, które może wdrożyć w swoją pracę. My jesteśmy ograniczeni, tak jak powiedziałem, nie mamy żadnych środków, nie mamy żadnych środków technicznych, nie mamy żadnych możliwości sprawdzeń, e, więc nasz zakres działań jest bardzo ograniczony. Więc jeżeli ktoś myśli, że będąc prywatnym detektywem e, będzie pracował tak jak policja, to się bardzo myli, bo absolutnie tak nie jest. E, natomiast jeżeli się przestawimy i to podejście będzie przełożony na to, żeby stricte pomóc klientowi w danej sytuacji, to na pewno te doświadczenia, które człowiek nabywa w pracy jako funkcjonariusz policji, mówię tutaj od przesłuchania po czynności realizacyjne, na pewno się przyda-, przydają, tak? Można wykorzystać wiele czynników, które wykorzystywało się w policji, jeżeli chodzi nawet o rozpytanie klienta w danej sytuacji, czy pod dane konkretne zdarzenie. Ktoś, kto nie ma pewnego rodzaju doświadczenia w tej sprawie, nie będzie widział, gdzie są szczegóły, gdzie są ważne informacje, gdzie można wykorzystać dany element w dalszym jakby postępowaniu w danej sprawie, ponieważ nie ma doświadczenia, nie wyniósł tego, tego się nie, na, nie da do końca nauczyć. To, to trzeba po prostu zdobyć doświadczeniem.
A te y, możliwości techniczne, sprzęt i, i jakieś takie rzeczy, korzystacie z jakiejś, to tak jak to wygląda w telewizji, że macie, nie wiem, noktowizory, krótkofalówki, podsłuchy, no bo z tym się kojarzy ludziom znowu praca detektywa, tak? I
Znaczy, musimy tu rozgraniczyć, panie redaktorze, sytuację telewizji, a sytuację życia. No bo telewizja to jest jedno, tak? W telewizji można pokazać wszystko, natomiast nie do końca jest to po pierwsze zgodne z prawem, co jest pokazywane, bo tak naprawdę detektywi, którzy są pokazywani w serialach telewizyjnych, e, które są teraz bardzo modne, czy w serialach e, e, o, o jakichś zdradach, czy jakichś e, biurach, e, no, pokazują przede wszystkim to, czego my nie możemy robić i to, czego nie powinniśmy robić i przede wszystkim jak oglądam jakikolwiek, znaczy może tak nie oglądam, ale jak widziałem jakieś odcinki z, e, dotyczące detek- pracy detektywa w polskiej telewizji, jestem przerażony, bo jest to pokazywanie mm, po pierwsze przestępstw, które, które tak naprawdę są popełniane, po drugie pokazany jest sprzęt, który tak naprawdę w większości nie, nie ma racji bytu i nie istnieje. I nie ma to tak naprawdę przełożenia na e, polskie realia, e, nawet europejskie realia, ponieważ, tak jak powiedziałem, jesteśmy bardzo ograniczeni, z czym e, w naszym stowarzyszeniu P S L D walczymy. Natomiast jeżeli chodzi o wykorzystanie środków techniki, no nie możemy z tego korzystać i oczywiście to jest ogólnodostępne dzisiaj, bo można kupić sobie wszystko, tak? Klienci sami się wyposażają w jakieś e, urządzenia, natomiast my nie możemy z tego korzystać i nie korzystamy.
właśnie dlatego cię pytam, bo jest taki stereotyp, jak wygląda ta praca detektywa, jak wygląda sam detektyw, który kreują media, nie ukrywajmy. E, I ludzie w to wierzą, a mnie interesuje właśnie to, o czym mówisz, czyli to, jak wygląda.
Znaczy prawda jest taka, że w telewizji pokazują kamerę, która jest przyczepiona tutaj do, do, do drzwiczek i nagrywa nas tutaj obraz, dźwięk.
I ni- nikt na to nie zwraca uwagi w ogóle.
Nikt na to nie zwraca uwagi, w ogóle fajna rzecz, nieduża i tak dalej, tylko trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, gdzie jest prąd.
No tak.
Druga sprawa, wchodzenie do mieszkań poza obecnością lokatorów, no wyczerpujemy tu znamiona kradzieży z włamaniem, znaczy włamania, tak, no powiedzmy, że nic nie kradniemy, ale instalujemy w, w, w mieszkaniu jakąś mikrokamerę pod nieobecność właścicieli. No okej, na jakiej zasadzie my tam wchodzimy? Tu jest wiele czynników, które są no, pokazywane, ale nie są zgodne z, po pierwsze z prawem, a po drugie z rzeczywistością, bo są to pewnego rodzaju odrealnienia, które, które nie mają racji bytu.
No a taka często powtarzająca się sytuacja, powiedzmy jest sobie małżeństwo, żona podejrzewa męża o zdradę, tak? I e, podczas ich nieobecności żona daje klucze detektywowi do mieszkania, żeby sam wszedł i zamontował tę kamerę. Jeżeli jeden lokator pozwala na to, to to też będzie włamanie? Tego też nie możecie, czy...
Ja nie chcę tu może wchodzić w szczegóły wykorzystania do tego typu czynników czy zachowań detektywa. Jeżeli ktoś, ktoś tak robi, uważam, że nie jest to do końca zgodne z literą naszego zawodu, natomiast jeżeli chodzi o montowanie takich rzeczy, rzeczywiście robią to małżonkowie, tak? W, w, w swoim miejscu zamieszkania. Natomiast osobiście nie spotkałem się i jakby oczywiście z propozycjami tak, natomiast ja osobiście nie, nie, nie wykonujemy takich zleceń, chociażby z racji tego, jak zareaguje właściciel, jak akurat wróci do domu, mimo posiadanych kluczy, tak?
Mhm.
Czy to jest według pana włamanie, czy nie?
No, mimo wszystko uważam, że tak.
No więc właśnie.
E, natomiast to, co jeszcze mnie interesuje, jeżeli chodzi znowu o te środki techniczne, broń palna. Czy detektywi mają broń, pozwolenia na broń palną, mogą z niej korzystać? W jakich sytuacjach, jeżeli w ogóle z niej korzystają?
Znaczy tutaj akurat odnosimy się już do y, Dzikiego Zachodu i, i filmów amerykańskich. Ehm, oczywiście, jeżeli prywatny detektyw posiada y, uprawnienia do posiadania broni palnej, jak najbardziej, no, może ją posiadać i tak jak każdy obywatel, jeżeli zdobył takie uprawnienia. Natomiast umówmy się w ten sposób, że jeżeli mamy y, biegać z bronią i zatrzymywać y, groźnych przestępców, to co będą robili chłopaki z policji? No, odbierzemy im chleb, a z drugiej strony, e, tak jak powiedziałem na wstępie, realizacja wszelkiego rodzaju zatrzymań, czy niebezpiecznych, czy to są e, osoby poszukiwane, czy to są osoby, które e, popełniły jakiekolwiek przestępstwo, czy nie stawiły się do aresztu, czy są przez nas w jakiś sposób monitorowane i w, dochodzi, do, ma dojść do realizacji związanej z zatrzymaniem, e, broń palna jest wykorzystywana, ale przez funkcjonariuszy policji. E, my nie używamy tego, tych środków, natomiast e, rzesza moich kolegów po fachu oczywiście posiada pozwolenie na broń, tą broń mają, natomiast czy ją wykorzystują? Wydaje mi się, że nie.
No właśnie, y, zabieranie chleba funkcjonariuszom policji przez y, jakieś tam uganianie się za przestępcami i ich zatrzymywanie to jedno, natomiast e, sam powiedziałeś na początku, że gros waszych spraw to właśnie sprawy kryminalne, czyli te, które są na pograniczu policji, a no, prywatnego sektora, tego detektywistycznego. No i teraz to, co mnie najbardziej interesuje, jak, jacy ludzie zgłaszają się do Was? Czy to są zwykle ludzie, którzy, którym, nie wiem, policja nie pomogła tak, jakby tego oczekiwali? Czy przychodzi sobie pan i on mówi, że jemu się wydaje, że na ulicy jego gdzieś tam powiedzmy na Bałutach grasuje zorganizowana grupa przestępcza i pomóżcie mi?
Musimy odpowiedzieć sobie przede wszystkim na, na jedno bardzo ważne pytanie. Na komisariat, na komendę może przyjść każdy i zgłosić zaistniałą sytuację, która go nurtuje, bądź popełnione przestępstwo.
Mhm.
Ja pracuję w sektorze prywatnym, do mnie musi ktoś przyjść i zapłacić za moją usługę. Wiąże to się z tym, że nie przychodzi do mnie przysłowiowy Kowalski i nie mówi, że tu jest jakaś grupa przestępcza, żebym ja się tym zajął, bo no kto by sfinansował to działanie. Ja nie pracuję za darmo, tylko na konkretną umowę, na konkretnych warunkach.
Znaczy inaczej, yy, przepraszam, że ci przerwę, ale chodzi mi o sytuację, kiedy ktoś przychodzi i rzeczywiście ci za to płaci, ale dlaczego ludzie przychodzą do detektywa, a nie idą na policję?
Mhm.
I jakiego rodzaju sprawy ci zlecają? Bo mówiłeś o szantażach, mówiłeś o oszustwach i tak dalej, ale co jeszcze? Czy zdarzają się sytuacje, że przychodzi pan, który widział coś tam na ulicy i stać go, to kładzie pieniądze na stół i mówi, może byśmy złapali tego złodzieja, tak?
Znaczy to są skrajne sytuacje. Zdarzają się takie sytuacje, że rzeczywiście ludzie, którzy gdzieś coś widzieli, chcą wyeliminować dane zjawiska negatywne w społeczeństwie i rzeczywiście się zgłaszają, tak? Natomiast to jest, to, to, to tak jak powiedziałem, to są skrajne sytuacje. Do nas przychodzą z reguły ludzie z konkretnym zdarzeniem, z konkretną sytuacją, z konkretnym problemem. Jeżeli mówimy tutaj o, o klientach, jacy przychodzą, to tak jak powiedziałem, oprócz spraw kryminalnych są też sprawy gospodarcze, są to zabezpieczenia, są to e, audyty bezpieczeństwa, są to sprawy związane e, z pewnego rodzaju oszustwami gospodarczymi, są to sprawy z, związane z oszustwami e, na tle kryminalnym, e, wyłudzenia. E, to są konkretne przy, przypadki konkretnych ludzi. E, jeżeli ktoś ma problem i nie może tego problemu wyeliminować poprzez środki e, związane z zgłoszeniem tego na policję, to to nie jest tak, że policja tego nie chce przyjąć, czy policja nie chce tego robić. To jest często tak, że ktoś przychodzi i nie ma wystarczających dowodów bądź wystarczających materiałów, aby na tą policję pójść. No bo jeżeli przychodzimy do instytucji państwowej zwanej policją, która jest od tego, żeby nam pomóc, to musimy przyjść z konkretnym y, zdarzeniem, konkretną sytuacją, y, konkretnym problemem. Natomiast musimy zauważyć jedno, jeżeli policjant ma przyjąć jakiekolwiek zgłoszenie, to musi mieć do tego podstawy prawne, podstawy w jakichś zeznaniach, dokumentach, et cetera. Do nas z reguły przychodzą ludzie, którzy tego nie mają, ale to wiedzą. Sama wiedza często pomaga pracy zarówno policjantom, jak i, jak i nam. Natomiast kwestią docelową u nas jest zebranie danego materiału, czy zaobserwowanie danej sytuacji.
Przekazanie wtedy w konsekwencji tego do organów ścigania. Natomiast my skupiamy się docelowo na danym zdarzeniu i danej sytuacji, czyli nie ma u nas czegoś takiego, że przyjdzie Kowalski i powie, bo to, bo tamto. Tu do nas przychodzi Kowalski, który mówi konkretnie, dzieje się to, dzieje się tamto, proszę pomóżcie zebrać materiał, zaobserwować zdarzenie i w ewentualnej konsekwencji przełożyć to na materiał procesowy dla policji, czy dla sądu, tak.
Czyli mówiąc, czyli mówiąc krótko, to jest troszeczkę tak, że przychodzi taki klient, który ma, nazwijmy to, odpowiednik takiej wiedzy operacyjnej, policyjnej i on wam to sprzedaje, a wy pomagacie mu zebrać te dowody i przełożycie potem ewentualnie na jakieś tam przyszłe materiały procesowe. Na tym to polega.
Tak, w, w, w większości spraw tak. To jest klient, który rzeczywiście ma problem i potrzebuje tutaj pomocy w zebraniu, zaobserwow- zaobserwowaniu danej sytuacji czy zdarzenia.
A teraz przejdźmy już do bardziej konkretnych spraw. Jakie sprawy cywilne, zacznijmy od tego, zdarzają się najczęściej w waszym biurze?
No, najczęściej no, trzeba, trzeba o tym mówić głośno, bo to nie jest y, y, żadna tajemnica, że największym odsetkiem spraw cywilnych to są rozwody.
I,
Sprawy podziałów majątku, sprawy rozwodowe. E, można powiedzieć, że tutaj też posiłkują się czasami ludzie w sprawach dotyczących zarówno opieki nad dzieckiem, czy, czy spraw związanych e, typowo z rodziną.
i pewnie często gdzieś tam ten motyw zdrady tak promowany w mediach się tam przewija, nie?
Tak, no pod tym względem media mają rację, bo rzeczywiście no, e, społeczeństwo się zdradza.
I często się to zdarza, że jak ktoś przychodzi i podejrzewa kogoś o zdradę, to się okazuje, że rzeczywiście tak jest?
Jeżeli ktoś przychodzi konkretnie do nas z podejrzeniem, czy to jest kobieta, czy to jest mężczyzna, w dziewięćdziesięciu pięciu procentach ma rację.
Mhm.
Te pięć procent to jest tak, że rzeczywiście ktoś jest uczciwy.
A, a teraz sprawy gospodarcze. Jakie są tutaj najczęściej? Zdarzają się wam jakieś sprawy o, nie wiem, wyłudzenia podatków, jakieś czy, czy tym podobne rzeczy?
Naj-, największym, naj-, największym takim działem są sprawy korporacyjne, a drugim to są sprawy pomiędzy z reguły w spółkach, pomiędzy wspólnikami. Czyli tutaj trzeba to rozgraniczyć. Jeżeli chodzi o sprawy korporacyjne, są to z reguły zabezpieczenia związane z wyciekaniem danych osobowych, wyciekaniem pewnego rodzaju dokumentacji, wszelkiego rodzaju nowych technologii, odznaków towarowych, know-how, et cetera. Tutaj zajmujemy się zarówno audytami, jak również szkoleniem. Cały czas powtarzam, że jakiekolwiek by nie miała jakakolwiek korporacja zabezpieczenia, czy to będą zabezpieczenia techniczne, czy to będą zabezpieczenia komputerowe, alarmowe, systemowe, Małą świadomość mamy jeszcze, że największym problemem jest jednak czynnik ludzki. Zawsze człowiek stanowi największy problem i tutaj jakby zajmujemy się zarówno pomocą, jak również zabezpieczeniem od strony szkoleniowej.